Fajnie się żyje, ale zaatakuję Niemcy dla beki XDDD. Polska, co ty robisz? Przejmuję cię lol. No chyba coś ci się pomyliło. Dobra, przepraszam Niemcy. Kurde, chciałem zaatakować Niemcy, ale teraz mam jeszcze mniej terenów. Chyba że zaatakuję Białoruś. Polsko, co ty wyprawiasz? Zaraz cię w ogóle nie będzie XD. Nie wydaje mi się, jakieś ostatnie życzenie? Rosja, pomóż. No i łatwo z nimi. Białoruś przejęta. Teraz zaatakuję Słowację. Polska, co ty wyprawiasz? Nic poważnego, co może namieszać ci w całym życiu, nie wydaje mi się. To masz teraz przewalone XDDD. To było takie łatwe, że można to zrobić bez rąk. Teraz pora na Czechy. Polsko, czy coś ci się nie pomyliło? Łatwo z tobą, nie sądzę. To było łatwe jak oblanie testu z matmy. Kurde, mam tak mało terenów, a Polska ma tak dużo. Wezmę od niej trochę. Łotwa, co ty robisz? Dzięki za darmowe tereny XD. Dobra, przepraszam Polsko, zostaw mnie. Zostawię cię, ale jeszcze raz coś takiego zrobisz, a będzie po tobie.